Mianem Święta Zakochanych jest takim dniem, gdzie powinno się tą miłość wyśpiewywać. Dlatego też ponad pięć lat temu e, postanowiliśmy zorganizować taki festiwal e, składający się, w nazwie składający się z dwóch e, członów, miłosna nutka, czyli w skrócie Minutka. Czyli minutka miłości, minutka radości, miłość, mi, mi, minutka szczęśliwości.
Brzydka ona, brzydki on. Mała stacja, kiepski bar. A oni przytuleni jakoś niezwykle tak, jakby się miał utlenić nagle świat.
Miłość ci wszystko wybaczy, smutek zamieni ci w śmiech. Miłość tak pięknie tłumaczy zdradę, kłamstwo i grzech. Choćbyś ją przeklął w rozpaczy, że jest okrutna i zła. Miłość ci wszystko wybaczy, bo miłość, mój miły, to ja.
Dobrze, dobrze, dobrze z tobą jest, coraz mniej rozsądku.
Festiwal Piosenki o Miłości Minutka to festiwal, który już się wpisał na stałe w kalendarium wydarzeń Miejskiego Ośrodka Kultury i Sztuki w Bielawie. No, jak tradycja nakazuje, zawsze musi być czternastego lutego w tak zwane Święto Zakochanych. W tym roku zgłosiło się dziewiętnaścioro wykonawców, z tego do koncertu finałowego, do konkursu finałowego przystąpiło szesnastu.
I chociaż pędzę za nami razy, żebyś już poszedł sobie, przecież pada deszcz. To przecież śmieszne jest to stać tak twarz przy twarzy. To jest naprawdę niesłychanie śmieszna rzecz. To, co życie mu da, tani fart albo dwa.
W tym roku edycja festiwalu była o tyle ciekawa, że połączyliśmy dzień festiwalowy z warsztatami wokalnymi, które prowadziła Szata Kuś. Notabene już od kilku lat jurorka, taka stała jurorka i dobra dusza tego festiwalu.
W każdym razie ile to jest czasu, ale to jest bardzo szybciutko. Powietrze dostaje, tlen mi się dostaje już do krwiobiegu, więc co jest, co pozostaje mi w płucach?
Kocham, Choć nie wiem, trwa. Pamiętam o każdej z chwil, widziałam twój każdy gest, jeziora twych oczu, gdy pragnęłam tonąć w nich. Do mnie mów, bo ja chcę twoje słowa jeść. Do mnie mów, bo tak najsłodsza staje się i brzoskwiniowy mus twych ust mnie wypełnia.
Podczas zajęć młodzi wokaliści przede wszystkim ćwiczyli oddech, ćwiczyli pracę z przeponą. Odbywało się to na zasadzie różnych ćwiczeń. Było bardzo miło, sympatycznie.
Im bardziej jesteśmy w stanie to wyćwiczyć, im bardziej jesteśmy w stanie to rozciągnąć, im silniej ten mięsień pracuje. To jest to, co my robimy bardzo często nieświadomie, kiedy się wystraszymy. Ha? Znacie to? Prawda?
Może ci ją z drzewa strącił ptak, może z frazy wiersza, może z kina przyszła, nie wiadomo jak. No i popatrz, oczy zaszły mgłą, są bez pamięci zakochani. Mają po dwadzieścia lat, mają swój beztroski świat, swoje ścieżki, które wiodą ich w nieznane. Znają tylko kilka słów, kilka marzeń ze swych snów, romantyczni zagubieni między nami. Pośród spadających gwiazd, oni ona.
Po długich dysputach werdykt, jaki zapadł, jest o tyle ciekawy, że po raz pierwszy zdarzyło się, że wszystkie nagrody zostały w Bielawie.
Znam nocny stolic letki gwar, na brukach świata buty stal i przed nim drogi gną się, uniżenie w pas. Ja przez pelargonię w oknie widzę ulic zbieg i tego świata tyle znam. Nie chowa urazy, swojej głowy zaprowadzam pokój. Intelektu siła słabnie, gdy mnie wzrokiem łowisz. Nie ma mocy, która twoje zmysły oswobodzi. Spokój Uroku kobiecego.
Dziękujemy również Bankowi Spółdzielczemu za ufundowanie nagród finansowych dla najlepszych wokalistów tego festiwalu. Bank Spółdzielczy w Dzierżoniowie wspiera nas już od, od kilku lat i jesteśmy mu za to bardzo wdzięczni.
Inny ktoś doradził mi, że wie lepiej, kogo chciałabym, lecz pojęcia nie ma nikt. Chcesz na ziemi mocno stać, a ja z głową w chmurach łażę i nie umiem asem grać. Mnie matula zakazała, ojojo, żebym chłopca nie kochała.
Na pani znak, nie z nieba wszak, a z teczki mej cytrony tak, nie tak jak ten obok pan, sam pan. Proszę pani, myśmy byli sobie pisani, myśmy byli sobie pisani, myśmy byli sobie pisani, zanim się nie przysiadł ten pan.
Słuchajcie, wielkie, wielkie dzięki za to dzisiaj. To nie jest łatwe. Wiele lat temu sama brałam udział w takich konkursach, więc wiem doskonale, co przeżywaliście dzisiaj i naprawdę nie chciałabym być w waszych butach. To jest
W jury oprócz Szata Kuś zasiedli kompozytor, autor tekstów i malarz Marek Cieśla oraz wokalistka zespołu Erato, wokalistka współpracująca z Szymonem Zychowiczem i z wieloma różnymi innymi znanymi wokalistami, Marta Szymańska.
w związku z tym, że trzecie miejsce dla Patrycji Czyżewskiej.
Drugie, trzecie miejsce i również nagroda pieniężna dla Weroniki Krystek.
Drugie miejsce i nagroda pieniężna
Wow.
Weronika Makowska.
Słuchajcie, pierwsze miejsce i nagroda pieniężna w wysokości pięćset złotych otrzymuje Jagoda Różycka.
Bleeding for a long time, you scarred me deep down inside where the spirits meet. Faded out the light that's left in me, leaving me all alone. Waking in the dark, I thought I would never get, get up over the broken heart that I became somebody else. Oh, the lost golden piece of mine.